Wykaż, że reszta z dzielenia sumy kwadratów czterech kolejnych liczb naturalnych przez osiem jest równa sześć. Reszta z dzielenia sumy kwadratów czterech kolejnych liczb naturalnych. Wypiszmy sobie cztery kolejne liczby naturalne. To będzie n, n plus jeden, n plus dwa, n plus trzy. I teraz tak, gdzie n należy oczywiście do liczb naturalnych. Tak sobie to zapiszmy. Mamy pokazać, że suma kwadratów, czyli n kwadrat, dodać n plus jeden do kwadratu, dodać n plus dwa do kwadratu, dodać n plus trzy do kwadratu. No i zobaczmy najpierw, co wyjdzie, a wtedy pokażemy podzielność, że przy podzielności przez osiem daje resztę sześć. Yy, dobra, to do dzieła. Najpierw zastosujemy tutaj wzorec skróconego mnożenia, a tak, tak naprawdę jeden wzór skróconego mnożenia na a plus b do kwadratu. To było a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Czyli u nas będziemy mieli n kwadrat, dodać tutaj będzie n kwadrat plus dwa n plus jeden. Tutaj będzie n kwadrat plus dwa a b, czyli cztery n plus cztery. A tutaj będziemy mieli n kwadrat plus dwa a b, czyli plus dwa razy trzy razy n, czyli plus sześć n plus dziewięć. Uporządkujmy ten zapis. Mamy n kwadrat, n kwadrat, n kwadrat, n kwadrat, czyli cztery n kwadrat. dwa n plus cztery n to jest sześć n, plus sześć n to jest dwanaście n. I mamy jeden plus cztery to jest pięć, plus dziewięć to jest e, czternaście. Rozbijmy sobie teraz ten zapis w następujący sposób, że to jest cztery n kwadrat, dodać dwanaście, dwanaście n, dodać, piszemy sobie tutaj osiem i dodać sześć. I teraz to, co tutaj robię, to z tych dwóch elementów wyłączę cztery n przed nawias. W nawiasie będę miał n plus trzy, dodać osiem i dodać sześć. I teraz zobaczmy. Pokażę, że cztery n razy n plus trzy jest podzielne przez osiem. Skąd to wynika? Zobaczmy. Żeby liczba dzieliła się przez osiem, to musi się dzielić jednocześnie, czy jakby w rozkładzie na czynniki muszę znaleźć czwórkę razy coś podzielnego przez dwa. No widzimy tutaj przy tych trzech czynnikach mnożenia, że tu mam czwórkę, tutaj mamy n razy n plus trzy. Czyli skupmy się na tym n razy n plus trzy. Zobaczmy, jeżeli n jest parzyste, to n plus trzy jest nieparzyste. No ale jeżeli n jest parzyste, no to dzieli się przez dwa. Czyli wtedy mam cztery razy coś podzielnego przez dwa, musi się dzielić przez osiem. Czyli przypadek pierwszy, gdy n jest parzyste, to wyrażenie cztery n razy n plus trzy dzieli się przez osiem. Dzieli się przez osiem, bo n parzyste, cztery razy coś parzystego, czyli cztery na przykład razy dwa daje osiem, czyli dzieli się przez osiem. Drugi przypadek, jeżeli n jest nieparzyste. Jeżeli n założę jest nieparzyste, no to tutaj mam liczbę nieparzystą, a tutaj mam liczbę nieparzystą dodać nieparzysta. Liczba nieparzysta dodać nieparzysta, to w nawiasie będzie parzystość. Czyli mamy wtedy n razy n plus trzy i w nawiasie nieparzysta dodać nieparzysta, czyli nawias jest wtedy parzysty. Zatem wyrażenie cztery n razy, tutaj mamy coś parzystego, będzie podzielne przez osiem. Czyli zobaczmy, to wyrażenie nasze cztery n razy n plus trzy to się dzieli przez osiem dla n należącego do liczb naturalnych, dla każdego n naturalnego. Zatem całe wyrażenie to jest tak. Coś podzielnego, czyli cztery n razy n plus trzy i to się dzieli przez osiem. Do czegoś podzielnego przez osiem dodajemy osiem, czyli ta całość też się dzieli przez osiem i dodać naszą resztę, która jest szóstką. Czyli to jest podzielne przez osiem i tu zostaje nasza reszta równa sześć, co kończy dowód. W ten sposób opisując zadanie, nawet komentując słownie, pokazaliśmy, że reszta z dzielenia sumy kwadratów czterech kolejnych liczb naturalnych przez osiem jest równa sześć.